One kiss is all it takes. Falling in love with me.
Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest to śpiewanie po Helu Challenge. Tutaj mam taką tubę z helem. Zobaczymy, jak to działa. Ja to kupiłam w Biedronce za dwadzieścia pięć złotych. No i postanowiłam, że nagram dla Was taki filmik. Już kiedyś był, tylko że nagrywałam z koleżanką i trochę na innych zasadach, bo wybierałyśmy same, jaką piosenkę chcemy zaśpiewać. A dzisiaj mam tutaj w tym pudełeczku ponapisywane różne tytuły i będziemy losować. Także może bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Także muszę w ogóle rozkminić, o co w tym wszystkim chodzi, czy tą plombę trzeba wyjmować, czy to tak będzie lecieć. Aha, czyli to tak, tak będzie lecieć. Ja myślałam, że to trzeba wyjąć. Mądra jestem bardzo. Okej, możemy zaczynać. Chyba słyszycie, bo trochę wdychnęłam tego. Tak na spróbowanie. <clears throat> Ale trochę mało, także nie ma takiego aż bardzo efektu, także zaczynamy. Okej, także możemy losować pierwszą piosenkę. Pomieszam to trochę. I bierzemy pierwszą karteczkę. Jeszcze jestem ciekawa, co to będzie. Kubańczyk, mamo mi się trafiło teraz, także wdychnę hel i zaczynamy. Mamo, chciałem być jak gwiazda rocka, ale serce mam na blokach, rap uzależnił jak koka. Tu, gdzie jedni ciągle walą towar, ja w tych kolorach szarości zapisuję swoje słowa. Powiem wam szczerze, że to tak trochę nie za bardzo działa jak w tych prawdziwych balonach. Chyba że za mało wdycham, będę próbowała bardziej. Ale myślę, że zaliczone. Idziemy dalej. I chyba to wrzuciłam znowu do tego, czy to jest to? Tak, dobra, no to muszę to wyrzucić, bo znowu to wrzuciłam. Także mam karteczkę i aż się boję, co to będzie. O nie! Zostań moją kotką. Dobra. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię. Chodź do disco Marka. Czekajcie. Bo to będzie twoja bajka, chodź mi na kolanka, nie słuchaj, co mówi Anka. Okej, zaliczone. Jak się trochę bardziej e, tego wdychnie, to trochę bardziej to słychać, także będę trochę więcej tego wdychać. Mamy kolejną karteczkę. To jest Ariana Grande One Last Time. Okej.
So one last time, I need to be the one who takes you home. One more time, I promise after that I'll let you go. Okej, myślę, że zaliczone. O, jeszcze, jeszcze mnie to trzyma. Dobra, idziemy dalej. Okej, idziemy dalej. Mam tutaj kolejne losuję. Okej. I mam tutaj Superhero. Viki Gabor. Proszę, możemy zaczynać. We are the superheroes, we can save the world. So come together, close together, we are all. Let's build a home. Czekajcie. A place that we call home, a place that we know. We are the superheroes, we can save the world. Okej, chyba zaliczone. Także idziemy dalej. Losuję kolejną karteczkę. Roxy Węgiel, potrafisz. Także zaczynamy. I znów potrafisz się śmiać i nie mów, że się nie da tak. Cieszyć się tym, co los ci wyznaczył. Myślom nadać kształt, gdy wszystko tak może się zdarzyć, choć sił brakuje, złe myśli atakują. Okej, chyba zaliczone. Także idziemy dalej. Musiałam na chwilę przerwać, także idziemy dalej. Zostały mi cztery karteczki tylko, także pewnie już te wszystkie piosenki yy, zaśpiewam, więc w sumie to nie muszę losować. So Am I, Ava Max. Czekajcie, jak to leciało. Muszę sobie przypomnieć, jak to leciało, bo zapomniałam. Okej. Do you ever feel like a misfit? Everything inside you is dark and twisted. Over, it's okay to be different. 'Cause baby, so am I. Okej. Losuję dalej, zostały trzy karteczki. Także zaśpiewam to już do końca. I teraz też so, y, Sweet But Psycho, Ava Max. Chciałam powiedzieć So I'm I znowu. Dobra. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. I know she's screaming, I'm my, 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 my. Oh, she's hot but a psycho, so let's push she's right, go. I know she's screaming, I'm my, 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 mine. Okej.
Dwie ostatnie piosenki, także wezmę je od razu, bo już nie mam co losować, także Anioły i demony Tymek i Dance Monkey. Ok, także może zacznę od Dance Monkey. Ok, także dwie ostatnie piosenki, czyli Dance Monkey i Anioły i demony. Także lecimy.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never see anybody do the things you do before. They say, move on me, move on me, move on me, yeah. And when you're done, I'll make you do it all again.
Okej, teraz tego trochę więcej wzięłam i trochę bardziej było słychać. Także ostatnia piosenka Tymka, Anioły i demony.
Nocą tańczą demony, całują się w agonii, patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą anioły, wirując jak narkotyk. W tle leci hit co dosyć, ma go pół kraju, a reszta
nie może przespać nocy. Okej. Także jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. I zapraszam na kolejne filmiki. Pa!